W czasie majówki znów zakręci się wyciąg nart wodnych. Nie za zimno na narty?
Myślę, że nie za zimno na narty. 1 maja ruszamy. Jeżeli chodzi o pogodę, no Szelment już myślę, że przeżył te czasy, że liczył tylko na śnieg. Teraz już będziemy mieli do dyspozycji nie tylko śnieg, ale też słońce i chcemy to wykorzystać. W pierwszej kolejności startujemy właśnie 1 maja z wyciągiem narciarskim. Wszystkich serdecznie zapraszamy. Zbliżają się też kilka imprez. Pierwszą jest tak jakby szlak rowerowy, który wiedzie tutaj. Jest to szlak Green Velo. Z Suwałk ruszamy właśnie tutaj 3 też maja. A jeżeli chodzi też o atrakcje, które będą przygotowane, to oprócz pięknej trasy, którą będą mogli rowerzyści przejechać, będzie czekało na nich atrakcje, czyli ścianka wspinaczkowa, mini golf, park linowy oraz paintball. I wszystko też będzie z dużą, z dużą zniżką dla wszystkich, którzy będą chcieli uczestniczyć. Na zakończenie wspólne ognisko z jakąś małą taką też biesiadą i pogoduszką. Na początku maja myślę, że będzie sfinalizowana umowa bądź porozumienie między WOSiR-em Szelment a policją, Komendą Policji w Suwałkach. Chodzi nam też o patrol wodny policji. Praktycznie to już mamy dograne, czekamy tylko na odpowiednie porozumienie i myślę, że oprócz ratowników, którzy tutaj też będą, na pewno dużym bezpieczeństwem rodzina będzie mogła też się podeprzeć tym, że będziemy mieli patrol wodny praktycznie 24 godziny na dobę. Nie ukrywam, że chcemy się przygotować jak najbardziej do sezonu letniego. Mamy piękny pomost, mamy wyciąg narciarski, praktycznie drugi jeżeli chodzi o wielkość w całej Polsce. Musimy to wykorzystać. Jest to nowy sprzęt, ale też musimy się skupić na rodzinach z dziećmi, więc chcielibyśmy przygotować plażę jak najlepiej. Mogę nawet obiecać, że jeżeli chodzi o sezon, czerwiec będzie w zupełności już tak jakby miesiącem przygotowanym, czyli wszystkie rodziny, które będą chciały przyjechać też z dziećmi, będą mogły przyjechać, rodzice będą mogli skorzystać z wyciągu narciarskiego, a dzieci będą mogły popluskać się w wodzie. Oprócz rekreacji przygotowujemy się do dwóch imprez rangi mistrzowskiej. Nie ukrywam, że też jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że będzie nawet rangi Europejskiej, więc myślę, że zawody są z korzyścią też dla WOSiR-u, ale też myślę dla całej Suwalszczyzny do promocji naszego regionu.
Nowy sezon Szelment przywita z nowym prezesem. Kilka słów o sobie.
Dokładnie, może nowy prezes, jestem nowym prezesem, może też nie bardzo mnie kojarzą tutaj suwalczanie, bo nie jestem stąd, ale myślę, że tu też jeżeli chodzi o mnie, w dużej mierze chciałbym powiedzieć o tak jakby o wszystkich pracownikach. Pracownicy wszyscy zostają, myślę, taka kadra, która jest tutaj, jest kadrą odpowiednią. Nie jestem tutaj po to, żeby robić jakiekolwiek redukcje. Przyszedłem tutaj po to, aby jak najlepiej rozpromować ten ośrodek i z taką kadrą na pewno to mi się uda. Jeżeli chodzi o mnie, jestem młodym, ambitnym człowiekiem, który dąży do swego celu, nie po trupach, ale z dużą współpracą i myślę, że to jest moim głównym atutem. Kilkunastoletnie doświadczenie, zarówno zawodowe, jak i też sportowe, myślę, że pozwoli mi jeszcze bardziej wypromować ten ośrodek.
A doświadczenie?
Doświadczenie zawodowe, jak mówiłem, 15 lat. Przez 3 lata byłem dyrektorem Ośrodka Kultury, Sportu i Turystyki. Przez rok czasu też byłem kierownikiem nowo wyremontowanego kina, gdzie myślę, że z tej strony się pokazałem z jak najlepszej strony. A teraz czas na to tutaj.
No i to doświadczenie wyżej też w Urzędzie Marszałkowskim.
Tak, oczywiście, no doświadczenie takiemu 15 lat troszkę dużo, tak. Ostatnio Urząd Marszałkowski 2 lata przy obecnym pośle pracowałem przez rok czasu. Był to Mieczysław Kazimierz Baszko jako marszałek. Ostatni rok przy marszałku Jerzym Leszczyńskim.